Dobra, słuchajcie, kurwa. Ostatnio przechodzę sobie chodnikiem i nagle podchodzi do mnie jakaś osoba. Była to mała osoba. Powiedziała: wow, to ty? No, to ja. Znaczy nie wiem, jak ona mnie rozpoznała, bo oczywiście e, jestem tutaj e, incognito i w ogóle. Mm, ale rozpoznała mnie po głosie, bo akurat wtedy e, się wkurzyłem, bo e, kola, którą sobie kupiłem, akurat spadła mi na ziemię i sama się wylała. No to ja wrzasnąłem, a ona mnie po tym głosie rozpoznała. No i ta osoba podeszła do mnie i powiedziała mi tak: słuchaj, na tych swoich filmach to ty brzmisz, jakbyś wypalił co najmniej trzy blanty. No to ja jej mówię: no nie wiem, bo zazwyczaj je nagrywam w nocy, kiedy jestem ospały. Tak, tak, jarasz blanty. Nieważne. Kurde, co to za hajs z YouTube'a te blanty kupujesz? Wytłumacz się teraz. No i ja się jej nie zamierzałem wytłumaczyć yy, i poszedłem sobie stamtąd, bo atmosfera mm, zrobiła się trochę niemiła. Wróciłem do domu. No i tak sobie zdałem sprawę, że ja może nie będę taki zmulony na tych filmach. No i będę starał się jakoś ożywić, więc o dzisiaj będą e, bardziej ożywione filmy. E, jak chcecie, to proszę bardzo. Nie wiem, mogę nawet wypić dwie kawy i trzy energetyki przed filmem, żeby specjalnie być, wiecie, energe... nie energetycznym, tylko energicznym. Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy, ty, czy wy też uważacie, że brzmię jak zjarany na filmach. No i to tyle. Sie, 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 siemanko.